Yo, siemano, z tej strony likses jeden. Ym, dzisiaj oczywiście nagrywamy z Talking Tom Gold Run. Ym, a jeśli oglądasz ten filmik, to zostaw łapeczkę w górę, zasubskrybuj kanał z dzwoneczkiem, jak subskrybujesz. Ym, a ja już nie przedłużam i przechodzimy do filmu. Ym, dziewczyny, przepraszam was za to, że wczoraj, żem nic nie powiedział na temat, co możecie robić w Talking Tom Gold Run. Ale dzisiaj to się zmieni. Dzisiaj wam powiem, co możecie robić w tej oto gierce. W tej gierce możecie robić różne rzeczy. Oczywiście w pierwszym filmiku powiedziałem, że to jest podstawowy domek bez basenu, tylko taki mały sobie podstawowy domek. Ale jak ukończycie, tak jak ja, ten dom, to przejdziecie do tego świata, który też już mam ukończony. Ale jeżeli dojdziecie do tego świata, to dziewczyny, patrzcie. Klikacie w, w to, macie różne skiny, za pieniądze, różne rzeczy. Yy, tu, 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 tu. O! I to jest Angela. Ym, I kiedy będziecie mieli ten świat, na którym ja jestem, żeby... Ej. To będziecie mieli tą oto Angelę. Na tym drugim świecie macie Angelę. A więc chyba to tyle na temat ym, co dla dziewczyn. Chyba tak mi się zdaje. A, ym, jeszcze jeżeli dziewczyny miały wcześniej tę gierkę, to bardzo dobrze, bo wcześniej mogli, były takie kwiatki i za te kwiatki można było kupować skiny, tak jak teraz za gwizdki, ale tutaj za osiemset pięćdziesiąt gwizdków, czyli wtedy były kwiatki jeszcze cztery, trzy dni temu albo cztery, jeżeli zainstalowaliście Talking Tom Gold Run, to były kwiatki i za te kwiatki można było też kupować skiny, ale za osiemset pięćdziesiąt kwiatków, czyli teraz gwizdków, można było sobie kupić skin do Angeli. Ja ten skin strażak mam oczywiście z tych kwiatków, które tutaj były, które teraz zastąpiły gwizdki. A więc Opłaca się te rzeczy zbierać, bo są różne fajne skiny. Ja myślałem, że to będzie te dodatkowe rzeczy, co są tutaj na samym dole, ten kas, magnes, samolot i razy dwa kasa. To ja myślałem, że to będzie od zera, ale nie. To jest od... To jest prawie pełne. Oczywiście kask to dwa sobie razy ulepszyłem, albo jeden, nie wiem. Mm, poczekajcie, bo jest reklama. Zaraz przywró... A nie, w sumie mogę dać krzyżyk, dobra. Yy, a więc opłaca się... Ja... Pom... No, opłaca się. Um, a więc teraz przechodzimy normalnie. To było tyle na temat dziewczyn, chyba. To chyba wszystko. Um, a więc teraz przechodzimy sobie do normalnych gierek. Widzimy się w gierce. Jestem oczywiście w gierce. Widzicie dopiero, że on wystartował. A więc... Kurczę! Co się stało? Lecimy jeszcze raz. Coś się stało i ja nie wiem co. Dobra. Oczywiście nigdy nikt nie zbierze wszystkich pieniędzy, które są tutaj. Nigdy. Oby nie było słychać echa. Zbyt głośno, żeby nie było. O jak... Czekajcie. Przyciszę na razie muzykę i zobaczymy. A! Miałem wam powiedzieć, jeżeli yy, chcecie oglądać tak, że będziecie widzieć cały ekran jak gram, to musicie mieć włączony na cały ekran. Wtedy będziecie widzieć całą moją gierkę, jak ja pykam, jak ja gram, jak ja... To, co jest na dole, to naj... kiedy macie na... Naj... A dobra, nie wiem, kurde. Mm, musicie mieć po prostu na pełnym ekranie. Jak oglądacie filmy z Talking Tom Gold Run, to musicie mieć na pełnym, ale to pełnym ekranie, żeby yy, widzieć tę całą gierkę. Bo widziałem, że to tak nie chodzi. Bo teraz, żebym dopiero zobaczył, że to tak nie idzie na takie gry, co jest bez obracania ani nic. I teraz żebym się skuł. No to lepiej robić tak, jak wam teraz poleciłem. A my lecimy, próbujemy pokonać mój rekord. Wczoraj był oczywiście filmik, taki test gierki, jak się będzie nagrywało, to jest nowy kanał. Nie no.
Widzowie, jak pod tym filmem zostawicie trzy łapki w górę, to ja opowiem wam taką jedną historyjkę. Jak oczywiście zrobicie pod tym filmem trzy łapeczki w górę, o tak. Trzy łapeczki w górę. I, po, i opowiadam wam historię o moim kanale. O kurczę, powiedziałem wam. A dobra. Dobra, a i tak zobaczycie, bo nie wiecie dokładnie, czego to dotyczy. Mm, dobra. Lecimy. A, i jakbym miał na głosie i jakby było echo, tak jak ostatniego filmiku testowego, to przyciszajcie sobie telefony, bo naprawdę trochę źle tak jest. Bo ja jestem bez mikrofonu oczywiście. O kurde. No ja jestem bez mikrofonu właśnie. Ja nagrywam bez mikrofonu. Kurde. Prawo się skuł. Ja. A jak na razie nagrywam bez mikrofonu, proszę Państwa. Więc jeżeli nie subujesz mojego kanału, zasubskrybuj go, zostaw łapeczkę w górę. Dalej lecimy, nie śpimy, dalej filmy. Dandara, danda. Chłopanie. Ała, to bolał! O, reklama z, z kurde, zapomniałem, jak to się nazywa. Yeah. Dobra, otworzymy sobie sejmik. No, mamy. Pyk, dwadzieścia czterysta cztery, ok. Otwieramy kolejny sejf, oczywiście za sześć godzin będzie ten sejmik, a więc lecimy z kolejną rundką. Kurczę, mać, to będzie słabe. Niedługo powinienem zrobić taki odcinek, co robię mój rekord. Będę robił niedługo taki odcinek, kiedy już lepiej poznamy tę gierkę, Talking Tom Gold Run. Kiedy wy poznacie lepiej tę gierkę, to robię filmik z pokonywaniem mojego rekordu. Serio. Mówię wam. Robię taki filmik. Naprawdę. Dla was to, widzowie, zrobię taki filmik, że pokonujemy rekord w Talking Tom Gold Run! A jej ciuniu. Dobra, może so... Y, Matkości. Dobra, może sobie ten świat weźmiemy. Pokażę wam, jaki tutaj jest. Tutaj jest tak głupio. Pa. Wpada do wody. I tutaj jest taki pojedynczy świat. A więc jak będziecie mieli czwarty świat, to będzie tak pojedynczo. Mm, no i chyba tylko tyle tu jest. A. Razy to jest razy podwojone. To ten wynik, co jest u samej góry, to jest wynik. Jak będziecie mieli razy zero, to razy jeden, to będzie razy jeden, a jak będzie razy dwa, to będzie podwojone, rozumiecie, nie? Raczej tak. Dobra. trzydzieści tysięcy zielonego rekordu. O, pustynia, sobie pójdę do pustyni. I lecimy. Jaki to świat? A, ten, dobra. Ten jest trochę głupi. E, jeszcze chciałbym wam pokazać jas- nie jaskinię, tylko ciężarówkę strachu na tym odcinku, ale wątpię, czy mi się to uda. Znaczy mi się nie uda. Ale jakbym wam pokazał dzisiaj na tym odcinku, to będzie fajnie, ale raczej jak się już raz skuję, to chyba będę kończył ten odcinek, bo już dziesięć minut to trwa. Nie wiem, czy nie będę szybko tego odcinka kończył. Ale nie wiem, nie wiem. Może skończę, może nie. Nie wiem. Kompletnie nie wiem. Lecimy może teraz trochę podgłośnie. To by było słychać. Trochę. Jak to ominął? Ja. Dobra, przyciszymy to lepiej. Dobra. Ja się z wami żegnam. Ym, trzymajcie się, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę pod tym filmikiem, zasubskrybować kanału z dzwoneczkiem. Ym, jak będą trzy łapki w górę, to spróbujemy na odcinku, będzie około piętnastu minut trwał. Jak będzie trzy łapki w górę pod tym, ym, to próbujemy pokonać mój rekord, choć o jeden tysiąc. A więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Elo! Ej.